Cześć kochani, witam was serdecznie. Takie pytanko dostałem od jednej z osób, która mnie obserwuje na TikToku. Dostałem, znaczy pytanko, wiadomość taką dostałem. <clears throat> W tej wiadomości był film. Taki lifestyle'owy filmik typowy, trwający tam może z minutę. No i na tym filmie widzimy panią, no bardzo taka pani atrakcyjna, ładnie ubrana, wchodzi do pięknego domu, ma tam piękny samochód, wszystko jest super, jeszcze wiecie, ta muzyka taka fajna, taka inspirująca. No i dostaję ten filmik z takim komentarzem, jak tu nie zazdrościć. No i właśnie, i to jest genialne pytanie. To jest genialne pytanie, bo właśnie zazdrość jest dokładnie tym, co cię blokuje przed tym, żeby zobaczyć, co tak naprawdę widzisz. Bo co jest na tych obrazach? Tam jest piękno, tam jest bogactwo, tam jest e, luksus, e, tam jest spełnienie, spełnienie marzeń, spełnienie osobiste, e, tam jest poczucie bezpieczeństwa. No, same piękne rzeczy, same piękne rzeczy. Jak to jest możliwe, że patrzymy na coś, co jest pięknem, co jest spełnieniem naszych marzeń i nie umiemy tego pochwycić, nie umiemy tego poczuć? Wiecie, nie da się inaczej. To jest podstawowa zdolność, której potrzebujemy do tego, żeby nasze życie mogło wzrastać. Znaczy zdolność, która polega na tym, że potrafimy czerpać z piękna, z radości. Nagrałem kiedyś film na ten temat właśnie, też o tej zazdrości właśnie, która jest taka, że patrzę na coś, co jest wspaniałe, piękne, ale jedyne, co dostaję, kiedy na to patrzę, to poczucie braku. A dlaczego? Tylko dlatego, że to nie jest moje, to czy to przestaje być piękne, czy to przestaje być spełnieniem, czy to przestaje być y, luksusem, czy to przestaje być bogactwem, bo to są rzeczy, które emanują z tego przekazu. A to, że masz w tym momencie zazdrość, czemu tak jest? Ta, ta, to poczucie braku tworzy narrację oczywiście, nie? No bo oglądasz film i tam nie ma o kurde, jaki piękny samochód, a jakie piękne wnętrza, jakie to wszystko jest super fajne i wygodne, tylko jest jeden komentarz, jedna narracja z tyłu głowy. To nie moje, ja tak nie mam, czemu ja tak nie mam, a jakbym tak miał, a mógłbym mieć, a nie mam, a źle mi, że nie mam, nie? I tak dalej. Więc patrzysz na piękno, doświadczasz piękna, luksusu, bogactwa, a narracja jest zazdrości i, i poczucia braku.
Musi mieć możliwość płynąć w tobie, swobodne, musi mieć możliwość swobodnego przepływu w tobie ta energia bogactwa, ta energia spełnienia, ta energia luksusu. I zobacz, masz masę materiałów. Jeżeli na przykład nie masz w swojej takiej bezpośredniej rzeczywistości fizycznej jakiegoś takiego źródła inspiracji, czegoś, co by było dowodem właśnie na istnienie szczęścia, spełnienia, bogactwa, radości, to możesz włączyć sobie TikToka albo YouTube'a i tam jest tego mnóstwo. Ale żebyś mógł z tego czerpać, to musisz sobie zdać sprawę z tego, że zazdrość czy poczucie braku to nie jest jakaś prawda o rzeczywistości absolutna. To jest prawda z poziomu czy z perspektywy właśnie niedostatku. Ktoś, kto ma założone okulary w danym momencie niedostatku, widzi rzeczywistość przez pryzmat niedostatku. Tu źle, tu za mało, tu niedobrze, żal, pretensja, jakaś gorycz i tak dalej. Ale to nie jest jedyna prawda, bo można też założyć okulary spełnienia, okulary radości i przez okulary radości to zobaczyć. I tam będzie zupełnie inna narracja. Tam być może, co jest bardzo dobre, ucieszysz się nawet z tego, że zobacz, my tego nie doceniamy w ogóle, nie? To, że trafia do ciebie ten przekaz. Jak to można inaczej nazwać niż informacja od wszechświata? Wszechświat na milion sposobów próbuje się do ciebie dostać ze swoimi najlepszymi przekazami. Podaje ci, zobacz, jaki piękny dom, jaka piękna kobieta, jaki piękny samochód, jakie spełnienie marzeń, jaka radość, jaki luksus, jakie poczucie bezpieczeństwa, jakie bogactwo. I nic tylko czerpać. Nic tylko czerpać, nic tylko po prostu otworzyć oczy i zanurzyć się w tym strumieniu, który właśnie puka do twoich drzwi, do drzwi, do, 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 do twojego serca, do twojego umysłu, do twojej świadomości. I wiesz, ta energia piękna, bogactwa, radości, ona chce przez ciebie płynąć, ale musi mieć twoje pozwolenie. No i jak to zrobić? No po pierwsze zdać sobie sprawę z tego, że właśnie zazdrość, gorycz, smutek, żal to są choroby duszy. To nie jest, to nie jest coś, co jest nam sprzyjające. To nie jest coś, co, czego wpływ będzie taki, że nasze życie się będzie rozwijać, że będzie się stawało lepsze czy bogatsze. Żal pomnaża żal, gorycz pomnaża gorycz. Jeżeli punkt, punktem wyjścia dla twojej obserwacji będzie gorycz, żal, niedostatek, to one tak zrobią, tak wpłyną na twoją percepcję, że po prostu będziesz właśnie to widzieć. I patrzysz na bogactwo, a doświadczasz braku i niedostatku. A mógłbyś doświadczać bogactwa.
To, że coś nie jest twoje, to nie oznacza, że to przestaje być tym, czym jest. To, że samochód, który, o którym zawsze marzysz, akurat stoi w tym momencie na parkingu czy na podjeździe u sąsiada, to nie, on nie przestaje być tym samochodem, o którym ty marzysz właśnie. Tylko pytanie, czy ty masz swobodę patrzenia na niego i się zachwycania nim właśnie, tak jak twój sąsiad. Czy masz swobodę docenienia w ogóle jego istnienia. No ale właśnie jeszcze wrócę się do tego przekazu <laughs> wszechświata, że słuchajcie, modlimy się, marzymy, wizualizujemy, afirmujemy, nie? I potem przychodzi do nas taki obraz, jakiś krótki filmik, gdzie jest po prostu bogactwo, szczęście i spełnienie. I to jest, naprawdę to jest pierwszy krok, to jest jakby, to wszechświat mówi tak, okej, dobra, modlisz się, mam tutaj taką ofertę dla ciebie, to jest takie, ten filmik to jest jakiś, jakiś tam filmik, ale on zawiera w sobie takie ziarno, energetyczne ziarno, że jak ty je przyjmiesz, to może zacząć płynąć tobą właśnie to, czym jest ten film. Spełnieniem, radością, szczęściem i tak dalej. Pozwól temu w sobie rosnąć, pozwól temu wzrastać. Wiesz, jak pozwalasz wzrastać narracji zazdrości, no to się odzierasz z tych wszystkich wspaniałości, które cię otaczają, odcinasz się od doświadczania tej radości. Za, nic tak nas nie blokuje przed y, rozwojem, przed y, wzrastaniem y, czy bogaceniem się, jak właśnie zazdrość. Czyli energia, która, tak jak mówię, to jest, to jest strasznie wykrzywiony obraz rzeczywistości. Patrzenie na rzeczywistość i deprecjonowanie jej wartości tylko dlatego, że nie masz nad tym pełnej kontroli. No jak się tak nad tym zastanowić, to naprawdę to jest obłęd. Zazdrość to jest jakaś forma obłędu. I jak sobie radzić z tą zazdrością? No, tak jak mówię, przede wszystkim świadomość tego, że to nie jest przyjaciel, to nie jest energia, która cię wspiera, która ci sprzyja w jakikolwiek sposób. I tak naprawdę, jeżeli się chcemy jakoś um, oczyścić właśnie z takich silnych, energetycznych wzorców, um, to z takich praktyk, które można właśnie na co dzień podejmować, to jest przede wszystkim w pierwszej kolejności szybko identyfikować zazdrość. Czyli patrzę na jakiś element rzeczywistości i jeżeli on mi się podoba, jeżeli on jest właśnie takim obrazem, jest, jest czymś pięknym, jest odpowiedzią na jakieś moje pragnienie, to trzeba bardzo szybko zidentyfikować ten głos, który mówi, no fajnie, fajnie, ale to nie twoje, nie? A ty nie masz. Patrzysz, a nie masz, nie? To jest właśnie głos zazdrości. Musimy go szybciutko zidentyfikować, żeby on nam nie zablokował możliwości właśnie doświadczania esencji tego, na co patrzymy. I jak już sobie zdamy sprawę z tego, że aha, okej, patrzę na coś i czuję niedostatek, patrzę na dostatek i czuję niedostatek. Zobacz, jaki to jest absurd. Czyli patrzę na świat, ta, jakiś świat, ale doświadczam swojej wewnętrznej impresji tego, na co patrzę. Patrzę na dobrobyt, patrzę na spełnienie i to powoduje, że doświadczam swojej, swoich braków, nie? To y, nie da się po prostu tych y, braków, tych zazdrości, tych niespełnień wypchnąć. Natomiast, y, bo, bo ich natura jest taka, że one są aktywne tak długo, jak my je utrzymujemy przy życiu, tak długo, jak my je karmimy, a karmimy je poświęcając im uwagę, tworząc narrację na ten temat. Kiedy zaczynamy pisać opowieść pod tytułem jak dużo nie mam, jak mi brakuje wszystkiego, a inni mają, a czemu ja nie mam, czyli jest żal, jakaś pretensja, to właśnie wtedy, kiedy tę narrację prowadzisz, świadomie czy nieświadomie, czy ty rozmawiasz z, tym, z kimś o tym, czy piszesz, nie wiem, na ten temat jakieś piosenki hip-hopowe, czy, czy kiedy myślisz o tym w taki sposób, to to jest sygnał właśnie, że niekorzystne energie z jednej strony właśnie mają wpływ na to, jak myślisz, ale z drugiej strony też wzrastają w tobie, umacniają się, ponieważ dostarczasz im paliwa. Więc to, co trzeba zrobić, to zacząć, to nie tyle zwalczać to, co nie działa, ale zacząć wzmacniać to, co działa. Czyli zamiast patrzeć przez pryzmat braku, spróbować wyjść poza własną perspektywę i spróbować obiektywnie ocenić to, na co patrzysz. Znaleźć y, obiektywne wartości w tym, na co patrzysz. Więc jeżeli patrzysz na luksusowy samochód, to zamiast patrzeć na swoją biedę i swój niedostatek, zobacz luksus, zobacz piękno, zobacz harmonię, zobacz wygodę, zobacz niezawodność, yy, funkcjonalność, bezpieczeństwo, spełnienie, wolność. Poszukaj w tym obrazie tego, czego tam jest tak naprawdę najwięcej. Pozwól się, jeszcze przecież ta muzyka taka energetyzująca, wiecie, yy, mówię o tym filmiku, nie? Ta pani, wiecie, ładna, zadbana, piękna kobieta, naprawdę, wiecie, piękny obraz, piękny obraz. No nic, tylko czerpać, ale yy, wiedzieć, co czerpać. Jak sobie, od... zrób sobie tak może, bo to do ciebie mówię, który mi wysłałeś tę wiadomość. E, zrób sobie tak, popatrz, yy, wygospodaruj sobie dziesięć minut swojego dnia które poświęcisz na to, żeby, żeby odblokowywać, uwalniać u siebie przepływ spełnienia, przepływ bogactwa. I będzie to polegało na tym, że sobie na przykład przez te dziesięć minut będziesz oglądał te filmy i, z, i będziesz to robił z taką y, konkretną intencją, żeby y, jak najbardziej zagłębiać się w narrację y, obfitości, radości, piękna, spełnienia, bogactwa, która jest w tym materiale filmowym, w tych formach, w tych kształtach, w tych, w tych urządzeniach, w tych kolorach, w całym tym, w całych tych pięknych, harmonijnych, luksusowych wnętrzach. Z taką intencją właśnie, żeby wyciągnąć, może wyciągnąć, no może nawet nie, że wyciągnąć, bo to nic nie trzeba wyciągać, bo to właśnie już, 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 już samo, samo do ciebie wychodzi. Ale pozwolić sobie na to, żeby sobie nie przeszkadzać w odczuwaniu tego, co jest dobre w tym obrazie. I tyle. Potem już sobie możesz robić, co chcesz, nie? Chociaż lepiej by było jednak się pilnować i, e, i już, żeby, żeby ta perspektywa stała się taką twoją normalną perspektywą, że jak patrzysz na piękno, to widzisz piękno. E, można to jeszcze gdzieś na przykład odnieść, myślę, do tematów relacji damsko-żeńskich na przykład, damsko-męskich, <laughs> sorry, e, w taki sposób, że też na przykład zobaczcie, facet, który nam, facet, chłopak, mężczyzna, którzy nie wierzą w siebie, który nie wierzy w siebie, może być tak, że on widzi piękną dziewczynę i on się od razu czuje, no fajna, ale to nie moja, <laughs> na przykład, nie? I, i, i to jest w ogóle zupełnie inna perspektywa niż na przykład sytuacja, w której, wiesz, widzi tą ładną dziewczynę i myśli sobie, Jezu, jaka ona jest piękna, jaka ona jest fajna, ja bym chciał ją poznać. Dwa kompletnie różne strumienie y, energii. Jeden jest taki, że ona jest nie moja, jestem bezwartościowy, no bo ona jest nie moja, ale nie jest moja, bo ja jestem bezwartościowy i takie tam, wiecie, cała masa może tego być, tego bałaganu, takiego bełkotu mentalnego. Albo, albo można po prostu podejść i powiedzieć cześć. Kurczę, fajnie, fajnie wyglądasz. Sorry, że tak zaczepiam cię, ale tak, no tak sobie patrzę i tak mi się dobrze patrzy. <laughs> No, dziękuję, że jesteś. Nie wiem, no cokolwiek, ale zobaczcie, jak się zmienia, to trzeba poczuć po prostu, jak się zmienia energia nasza, ta wewnętrzna, jak się zmienia to, co nasze serducho emituje, wtedy, kiedy zaczynamy świadomie wybierać okulary, które zakładamy do obserwacji świata. Więc zachęcam dzisiaj do tego, żeby sobie założyć okulary bogactwa Ciebie akurat właśnie odnośnie tego filmu, który mi wysłałeś. Spójrz na to przez pryzmat bogactwa, nie przez pryzmat niedostatku i biedy. Czyli nie patrz na to jak osoba, która ma niedostatek i biedę, bo możesz tak patrzeć, jasne, ale naprawdę możesz też patrzeć, wyobrazić sobie po prostu, że jesteś bardzo bogatym człowiekiem. Nie jakoś wchodzić w tę rolę nie wiadomo jak, ale po prostu przyjąć taką perspektywę na przykład, dobra, mam na koncie trzysta baniek i oglądam sobie domy, które można kupić mając tyle kasy. I tyle. I zaczynasz, i zobaczysz, co się zmieni. Na przykład będziesz bardziej krytyczny być może, bardziej wybredny. Jak tak zaczniesz sobie, wiesz, studiować te różne nowoczesne rozwiązania architektoniczne, nowoczesne samochody, nowoczesne, nie wiem, co tam, baseny i tak dalej, nieruchomości, to zacznie się dopiero tak naprawdę kształtować wizja tego, co faktycznie jest tym, co będzie odpowiadać na twoje takie esencjonalne potrzeby, na to, co jest związane z twoim wzrostem, z ty, wzrostem w sensie wzrastaniem, procesem, z tym, co chcesz w życiu robić, jak chcesz spędzać czas w domu, wokół domu, no i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby, wiecie, najważniejsze w tym wszystkim jest to, myślę, może nie, że najważniejsze, ale bardzo, bardzo ciekawe na pewno, warto zwrócić na to uwagę, że nie jesteśmy w stanie z tego miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj, wyobrazić sobie, jakbyśmy myśleli, gdybyśmy byli w innym miejscu. Nie? Ale możemy to zasymulować, to znaczy możemy przyjąć, pozwolić pewnej perspektywie, na przykład tej perspektywie spełnienia, bogactwa, poczucia bezpieczeństwa, żeby zaczęła nas wypełniać, żeby zaczęła nami e, płynąć swobodniej, nie? Żeby na przykład, t- tak patrzę na jakiś zachwycający obraz bogactwa, spełnienia, szczęścia, radości, zdrowia, mądrości, miłości, piękna, harmonii, zdro- siły i jeszcze tam wszystkiego, co najlepsze. I pozwalam, żeby one płynęły przeze mnie, czyli co to znaczy? Że pozwalam im, e, na, udzielam im głosu. One się mogą wyrazić poprzez właśnie mój sposób myślenia, poprzez mój sposób, poprzez to, na co będę zwracał uwagę, poprzez to, czemu będę nadawał wagę, poprzez to, jaka będzie moja opowieść o tym, co właśnie obserwuję. Im więcej czasu dam tej energii, żeby ona we mnie pracowała, tym ona się stanie silniejsza i tym łatwiej będzie jej potem yy, sięgać po to, co piękne, po to, co dobre i czerpać właśnie z tego to piękno i, to, i tę dobroć, i tę harmonię.
I najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby robić to dla, dla samego tego uczucia, bo to jest fajne uczucie, kiedy przez nas płynie szczęście. To jest fajne uczucie, kiedy patrzymy na rzeczywistość z tymi okularami radości, przez te okulary radości i widzimy, ile w tej rzeczywistości jest radości. I tak samo tej, tej, czyli naszej, twojej, mojej, tej, tej, która jest, tej chwili obecnej. Ile tu jest spełnienia, ile tu jest naprawdę piękna. I w, w pewnym momencie, bo to nie jest tak, że nie zawsze się uda na pstryknięcie palcem, ale może być tak, że no i najczęściej tak to przebywa, że jest to proces i jak będziesz w tym wytrwały, jak będziesz w tym systematyczny, to w pewnym momencie właśnie umysł intuicyjnie będzie właśnie w ten sposób działał, że jego punktem wyjścia już nie będzie niedostatek i bieda, tylko będzie miał tę zdolność, żeby patrzeć na rzeczy i usłyszeć to swoje prawdziwe pragnienie, które te rzeczy budzą. Nie usłyszeć niedostatek, nie usłyszeć e, jakieś nieszczęście, braki i tak dalej, tylko usłyszeć autentyczne spełnienie, usłyszeć autentyczne e, te, te, te narracje takiej, tego autentycznego szczęścia, autentycznego bogactwa. E, Czyli znowu praktyka, praktyka, jak najwięcej przebywanie w tych wysokich e, wibracjach, wysokich energiach. <clears throat> Także ja na twoim miejscu oglądałbym jak najwięcej tych filmów i jeżeli jeszcze jest gdzieś jakaś taka bariera, bo ja znam to uczucie, ja byłem w tym miejscu kiedyś, że po prostu miałem takie braki, tak mi było źle w życiu, że patrzyłem po prostu na szczęśliwych ludzi i byłem smutny, co jest absurdalne, nie? No bo patrzę na ludzi, którzy ewidentnie są źródłem szczęścia, emanują szczęściem, a ja byłem smutny, bo to nie było moje szczęście, a mogłem mieć, nie? Mogłem przyjąć, ale nie, bolałem, bo, bo tak naprawdę yy, to się wszystko sprowadza właśnie do tego, jaki, jaką my mamy w danym momencie postawę. Jeżeli ja się jestem zamknięty na szczęście, no bo jeżeli jestem smutny, samotny, opuszczony, pozbawiony szans, no to znaczy, to znaczy, że te energie braków, niedostatków mają swobodny przepływ we mnie, a mógłbym przecież pozwolić płynąć szczęściu, nie? Ale muszę chcieć. Więc zacząłbym sobie może tak, od takiej afirmacji, że otwieram się, otwieram swoje serce i swój umysł na przepływ energii bogactwa.
Jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób ta energia postrzega rzeczywistość. Włączasz film, na którym jest bogactwo, na którym są szczęśliwi, spełnieni ludzie, kochający się, mający szczęśliwe rodziny, mający szczęśliwe życie. I patrz, jak to wygląda, bo twój umysł potrzebuje tych obrazów. Naprawdę ich potrzebuje. Potrzebuje tych obrazów i energii, którą one ze sobą niosą. Więc trzeba odrzucić tę perspektywę osobistą, która narzuca te różne kategorie własności i tak dalej, i po prostu zupełnie obiektywnie popatrzeć na coś i stwierdzić, tak, to jest piękne, to mi się nie podoba. A to trochę mniej mi się podoba, to bym zrobił inaczej, ale jest to piękne. No, także w ten sposób, w ten sposób. Także jeszcze raz dzięki za, dzięki za komentarz, dzięki za ten podesłany filmik, bardzo ładny zresztą. No i mam nadzieję, że, że, że jakoś Ci pomogłem. Daj znać, co o tym myślisz. Na razie, hej.